Kurwa. Mam pomysł, mam kurwa pomysł. Mam zajebisty pomysł. Yeah. Slampa, slampa. Szopa. To będzie content. Kurwa. Yeah. Kurwa. Too much. Kurwa. Nie. Będzie musi być kolorowe. Wszystko, co się sprzedaje, jest kolorowe. To jest zajebiste. Zajebiste. Kurwa. Witam na kanale. Nieproste myślenie. Dlaczego? Bo nam to nie kurwa wychodzi. Będzie zajebisty content. Dobry content. I będzie dobry content. Będą streamy, będą ocenianie gier, na przykład z Eklerka. Byłem w Eklerku. Podobało mi się w Eklerku. Były chujowe gry w Eklerku. Ale zmiana faktu, gówno widać, nie ma koloru. Pierdolony iPhone. Będzie content. Jeszcze nie wiem jaki, ale będzie. Masz ten pomysł wczoraj. Od wstania tego filmu wstałem go dzisiaj. Także żegnam. Do widzenia.